Sprawdził się najgorszy z możliwych scenariuszy w związku z wybuchem, do jakiego doszło wczoraj w firmie NitroErg w Krupskim Młynie.
Ujawniono na miejscu zdarzenia prawdopodobnie szczątki ludzkie. W związku z powyższym mamy uzasadnione przypuszczenie, iż śmierć na miejscu poniosły dwie osoby. Zostanie to przeanalizowane i potwierdzone przez śledczych.
Przypomnijmy, że do wybuchu doszło wczoraj wieczorem. Od początku przedstawiciele firmy NitroErg podejrzewali, że w chwili wybuchu w hali, gdzie doszło do zdarzenia, znajdowało się dwóch pracowników. Pod takim kątem były też prowadzone poszukiwania między innymi przez specjalną grupę poszukiwawczą Straży Pożarnej z Jastrzębia-Zdroju.
Która również dysponowała tutaj trzema zespołami, w których skład wchodził pies ratowniczy wraz z przewodnikiem. Psy są wyszkolone pod kątem poszukiwania osób zaginionych, zarówno w terenie, jak i na gruzowisku. Niestety te działania nie przyniosły żądanego efektu.
Jeszcze wczoraj po godzinie dwudziestej drugiej miejsce katastrofy zostało przekazane funkcjonariuszom policji i to właśnie ci mieli odnaleźć ludzkie szczątki. Policja na polecenie prokuratury dalej prowadzi na miejscu czynności.
Wszczęte zostało śledztwo, postępowanie przygotowawcze w sprawie wczorajszego zdarzenia w Krupskim Młynie. Postępowanie będzie prowadziła prokuratura okręgowa w Gliwicach w kierunku przestępstwa z artykułu sto sześćdziesiąt trzy kodeksu karnego, a więc sprowadzenia katastrofy mającej postać eksplozji materiałów wybuchowych.
Na razie w sprawie zbierane są dowody. Firma NitroErg powołała specjalną komisję ekspertów, którzy zbadają dokładne przyczyny i okoliczności katastrofy, ale jak przekazuje zarząd firmy, może to potrwać kilka tygodni.
Zarząd spółki postanowił wprowadzić żałobę na terenie naszych zakładów, zarówno w Bieruniu, jak i w Krupskim Młynie. Żałoba ta potrwa do piątku włącznie. My od początku tego zdarzenia jesteśmy w kontakcie z rodzinami poszkodowanych. Zaproponowaliśmy im też pomoc psychologiczną, a dzisiaj wypada nam złożyć im wyrazy serdecznego współczucia.
Mężczyźni, którzy stracili życie w wypadku, do jakiego doszło w firmie NitroErg w Krupskim Młynie, mieli kolejno trzydzieści dwa i czterdzieści trzy lata, a staż ich pracy wynosił cztery i sześć lat.